Yo, yo, siema, z tej strony Piromaster, witam was w kolejnej serii testowania petard na spontanie. Zostało niecałe 7 dni do Sylwestra, że mamy to świętować, a dzisiaj będziemy z taką piratkę testować. Fajna nawet. Dałem za nią 6 zł, także nie jest źle jak za taką paczkę. Ładne mają walnięcie. Przetestujemy. Petarda to jest przygotowana. Jedyny minus, jaki jest w niej, to jest po prostu za krótki ląd i jest mniej czasu na ucieczkę, dlatego dorobię ląd. Szybka ucieczka. Palniczek jest. O kurde. To się wywaliłem. <laughs> Sorry. Tylko żebym palnika nie miałem zrąbanego. Uff, mały przypał. No jak widać, zrąbane jest to, że w zimie krawężników nie widać w ogóle i wszystko jest git. Trochę mnie to wnerwiło, że takie palniki, nie palniki, co ja mówię, krawężniki niewidoczne, wiecie, i łatwo się wyrąbać na ulicy. Na szczur. Dobra, widzimy się po przerwie z testu grom jedynek. Ej, zdecydowałem, wpadłem na zajebisty pomysł. Postawiłem tu petardę. Zobaczymy, jak na to zareagują moi ukochani sąsiedzi. Tu mamy trzecią, a tu mamy czwartą. Jeszcze sobie zrobię butem. <coughs> No to lecimy. Essa. Siemaneczko. Jak widać, ładne walnięcie. Już nie będę przeklinał, bo to tak nie przyzwoicie na naszym polskim YouTubie. Ale jeszcze jedna pójdzie. No jak widać, fajne, fajne. To ja jeszcze mam jedną. Gdzie ona jest? Paki teleport. Szybciutko. Czekajcie, podkręcę. Ej, ładne, ładne. Daję ocenkę 7 na 10. Jak za 6 zł naprawdę mają jebnięcie. Nie powiem. Nie będę już oceniał źle. No powiem wam, że Hestia robi robotę. No i jeszcze grom jedynka pójdzie. No i wisienka na torcie, jak to mówią. Jest petarda od Triplexa. Zobaczymy, jak się sprawdzi, ile on jest dłuższy przynajmniej.
No, daję 9 z plusem, bo paczka mnie za sztukę 50 groszy w sklepie spożywczym. Mówię, dzięki wam za oglądanie. Jeżeli chcecie ma więcej materiałów, piszcie w komach. A ja będę częściej nagrywał, bo do Sylwka zostało naprawdę niewiele czasu. A się z wami żegnam, widzowie. Siema. Życzę wam wesołych świąt, miłej atmosfery z rodziną i wszystkiego co dobre w tym roku. Trzymajcie się gorąco, cześć.